Oto co nie ma sensu. Większość linii lotniczych porzuciła Boeing 717 już dawno temu. Boeing przestał się w nim ogólnie interesować. Nawet rynek używanych samolotów wyschnął. A jednak Delta, największy przewoźnik na świecie, postawiła wszystko na jedną kartę. Nie tylko zachowali swoje 717, ale uczynili je kręgosłupem swojej krótkodystansowej sieci połączeń. Dlaczego najbardziej doświadczony operator w branży zaryzykował tak dużo na odrzutowiec, który wszyscy inni już odrzucili? To nie nostalgia, to nie upór. Delta odkryła coś, czego wszyscy inni nie zauważyli. Świadome ryzyko, które opłaca się od ponad dekady. Pomyśl, Hawaiian Airlines to jedyny inny poważny operator, który jeszcze go używa. Wszyscy inni przeszli na błyszczące, nowsze samoloty. Dla nich 717 to odpowiednik starego telefonu z klapką. Przestarzały, niechciany, nieistotny. Więc jaki sekret odkryła Delta? Dlaczego ten zapomniany odrzutowiec nadal jest filarem ich sieci? I jak długo ta przeciwna strategia jeszcze zadziała? Dziś odkryjemy niezwykłą obsesję Delty na punkcie Boeinga 717 i dlaczego ten porzucony samolot stał się najrozsądniejszą decyzją floty w nowoczesnej awiacji, albo tykającą bombą zegarową czekającą na wybuch. Aby zrozumieć dziwne istnienie 717, musimy prześledzić jego pokręcone drzewo genealogiczne. Zaczyna się to w latach 60. od Douglasa DC-9, rewolucyjnego konia pociągowego na krótkie trasy. Ta konstrukcja ewoluowała w McDonnell Douglasa MD-80, potem MD-90 i w końcu MD-95. Każde pokolenie udoskonalało formułę. Układ ogona typu T, silniki zamontowane z tyłu, zaprojektowane z myślą o efektywności na krótkich trasach. Ta linia reprezentuje najdłuższą nieprzerwaną rodzinę odrzutowców w historii. Ponad 60 lat od pierwszego DC-9 do ostatniego 717. Z wyjątkiem Boeinga 737 żadna inna konstrukcja samolotu nie może się pochwalić taką trwałością. Potem zrobiło się dziwnie. MD-95 był dzieckiem McDonnell Douglasa, ich wizją następnej generacji samolotu na 100 miejsc. Ale w 1997 roku Boeing przejął McDonnell Douglasa. Nagle Boeing miał w swojej ofercie odrzutowiec, którego nigdy nie zaprojektował, konkurujący z samolotami, które faktycznie chcieli sprzedawać. Co byś zrobił? Boeing przykleił swoją nazwę, nazwał go 717 i liczył na najlepsze. Mieli ważne priorytety, program 737 Next Generation, który zdominował sprzedaż wąskokadłubowców na dekady. Reakcja rynku była brutalna. Wyprodukowano zaledwie 156 Boeingów 717.
To nie tylko mało, to najkrótsza seria produkcyjna dowolnego samolotu marki Boeing, który nadal lata dzisiaj. Boeing w zasadzie porzucił swój własny produkt, skupiając środki na 737 NG, podczas gdy 717 chylił się ku wycofaniu. Co jest ważne, gdy widzisz 717 Delta na stanowisku boardingowym, patrzysz na ocalałego. Odrzutowiec zrodzony z korporacyjnych fuzji i zmarnowanych okazji, największy outsider lotnictwa. Podczas gdy każda inna linia lotnicza lata na standardowych A320 i 737, 717 stoi samotnie. Przypomnienie, że czasem dziwak staje się bohaterem. Do 1999 roku, kiedy 717 wszedł do służby, branża lotnicza już poszła dalej. Samoloty regionalne takie jak CRJ i Embraer rewolucjonizowały krótkie trasy, oferując elastyczność i ekonomikę, której 717 nie mógł dorównać. Tymczasem linie lotnicze chcące rozwijać się kupowały 737 i A320, odrzutowce zdolne do lotów od 45-minutowych skoków po 5-godzinne trasy kontynentalne. 717 utknął na bezdrożu. Zbyt duży, by konkurować ze zwinnością 50-miejscowych maszyn, zbyt mały, by dorównać wszechstronności głównych wąskokadłubowych samolotów. To był odpowiednik specjalistycznego narzędzia w świecie, który wymagał scyzoryków szwajcarskich. Wczesni operatorzy próbowali to rozkręcić. AirTran latał nimi przez lata. Midwest Airlines też spróbowały. Qantas używał ich na antypodach, ale wszyscy po kolei doszli do tego samego wniosku. Po co latać niszowym samolotem, skoro można ujednolicić flotę na coś bardziej elastycznego? Nawet Boeing wydał się zawstydzony 717. Produkcja ciągnęła się powoli aż do 2006 roku, kiedy zakończono program po zaledwie 156 dostawach. Cała ich energia poszła na 737 Next Generation, odrzutowiec, który mógł robić wszystko to, co 717, ale lepiej. Linia operatorów malała. Southwest Airlines przejęło AirTran i natychmiast pozbył się 717. Midwest zniknęło. Qantas poszedł dalej w 2024 roku. Poza Deltą i Hawaiianem 717 stał się sierotą lotniczą. Zbyt nowoczesny, by być klasykiem, zbyt stary, by być pionierem. Zauważyłeś wzór? 717 zawiódł, bo rozwiązał problem, którego większość linii lotniczych nie miała. Był idealnie dopasowany do tras, które zanikały, zoptymalizowany pod rynek, który już nie istniał. American Airlines wybrały Embraer E-Jets do regionalnej przepustowości. United Airlines postawiły na samoloty regionalne, w tym CRJ.
Obie linie wskazywały na lepszą ekonomikę lotów i wspólność floty. Dla branży lotniczej werdykt był jednogłośny. Niech umrze. Do 2012 roku Delta stanęła przed niemal niemożliwą zagadką. Ich starzejąca się flota DC-9, MD-88 i MD-90 dosłownie się rozpadała. Ale rynek wtedy na 100-miejscowe zastępniki był martwy. Regionalne odrzutowce były za małe, nowe A320 i 737 to za dużo na godzinne loty. Idealny zamiennik nie istniał. Potem Southwest Airlines kupił AirTran. Nagle 88 Boeingów 717 zostało bez domu. Religia Southwest była prosta. Zawsze tylko 737. Chcieli się tych dziwaków pozbyć, najlepiej wczoraj. Podczas gdy inne linie lotnicze ziewały, Delta zobaczyła okazję. Negocjowali to, co branżowi insiderzy nazywają jednym z najbystrzejszych dealów we współczesnej awiacji. Długoterminowe leasingi za grosze w stosunku do wartości nominalnej. Niemal świeże odrzutowce za ułamek ceny nowych. Wszyscy myśleli, że zwariowali. Po co kupować czyjeś wyrzutki, gdy można zamówić fabrycznie nowe E-Jety? To, czego nie widzieli z zewnątrz, to fakt, że 717 dzielił DNA z wycofanymi przez Deltę MD-88 i MD-90. Ta sama kategoria pilotażu, podobne systemy. Pokrywające się części. Delta mogła wymieniać stare na nowe, bez konieczności szkolenia tysięcy pilotów od nowa czy przebudowy programów obsługi technicznej. Jedna płynna zmiana zamiast kosztownej rewolucji. Podczas gdy konkurenci musieli wydawać miliony na symulatory, przechodząc na E-Jety, piloci Delty potrzebowali minimalnego szkolenia różnicowego. Pomyśl o tej śmiałości, podczas gdy konkurenci zamawiali błyszczące nowe odrzutowce na 20-letnie raty lub drogie długoterminowe leasingi, Delta zdobywała sprawdzone robotnice w okazyjnej cenie. Rozwiązała swój kryzys pojemności, zmodernizowała flotę i zrobiła to na samolotach, które branża już spisała na straty. To nie było sexy, nie było nagłówków, ale było genialne. Kontrariański ruch Delty zmienił 717 z problemowego dziecka w rozwiązanie ich problemu i mieli zaraz udowodnić, że Boeing się mylił, używając własnego, porzuconego przez nich samolotu. Więc dlaczego Delta odnosi sukces tam, gdzie inni zawiedli? Cztery słowa. Idealne dopasowanie do misji. 110 miejsc 717 to złoty środek dla podstawowych tras Delty. Atlanta do Charlotte, Detroit do Pittsburgha.
LaGuardia do każdego miejsca. Częste shuttle pełne podróżnych, w tym pasażerów biznesowych płacących więcej. Za dużo miejsc i lecisz na pół pusto. Za mało i zostawiasz pieniądze na stole. Pojemność 717 była precyzyjnie dostosowana do sieci Hub and Spoke Delty. Ale prawdziwa genialność była w operacjach. Pamiętasz te wycofane MD-88? Ich piloci mogli wskoczyć do 717 z minimalnym szkoleniem. Ten sam typ certyfikatu, znajomy kokpit, pamięć mięśniowa nienaruszona. Żadnych sesji na symulatorze za miliony dolarów, tylko szybki kurs różnic i z powrotem do latania. Delta Tech Ops, ich wewnętrzna armia konserwacji, przypieczętowała sprawę. Inne linie martwiły się o porzucone silniki i rzadkie części. Delta już miała infrastrukturę, ekspertów i zapasy dzięki dekadom operacji MD-80. Tu właśnie pionowa integracja Delty stała się ich bronią. Gdy konkurenci polegali na zewnętrznej konserwacji, dział Tech Ops Delty wspierał odmianę MD od lat 70. Znał każdy system, każde dziwactwo, każdego dostawcę części. Posłuchaj ludzi, którzy naprawdę latali i naprawiali te maszyny. Kapitan Delty powiedział, przejście z MD-88 na 717 to jak zmiana swojego wystrzępionego pick-upa na ten sam samochód ze skórzanymi siedzeniami i lepszym spalaniem. Mechanik Tech Ops, wszyscy mówili, że części były niemożliwe do zdobycia, my tylko się uśmiechaliśmy. Części do MD szukaliśmy od ery Reagana. Planista sieci. Pokaż mi inny odrzutowiec, który przynosi zysk na locie 300 mil z 90 pasażerami. Poczekam. Projekt kabiny oferował niespodziewane korzyści. Charakterystyczne usadzenie 2-3 oznaczało mniej miejsc środkowych. Pasażerowie to uwielbiali. Silniki zamontowane z tyłu utrzymywały przód kabiny cichszym niż tradycyjne ustawienie. Chociaż pasażerowie z tyłu mieli więcej hałasu od silników. Małe kompromisy, które często lotnikom nie przeszkadzały. Koszt podróży mówił sam za siebie. Choć Embraer E175 palił mniej na godzinę, to wyższa pojemność 717 często dawała lepszą ekonomikę na zatłoczonych trasach. Delta wyciskała wartość z każdego lotu. Dlatego Delta dominuje, nie dlatego, że kupują najnowsze zabawki, ale dlatego, że wyciskają maksimum wartości z każdego zasobu. 717 nie był stworzony, by być wyjątkowy. Delta uczyniła go wyjątkowym, dokładnie rozumiejąc, co może i robi to lepiej niż ktokolwiek inny. Jeśli 717 tak dobrze sprawdza się u Delty, to dlaczego nikt nie kopiuje ich recepty? Proste. Działa tylko, jeśli jesteś Deltą. Hawaiian Airlines to rozumie. Latają 717 między wyspami, gdzie długość odcinków liczy się w minutach, nie godzinach. 20-minutowe loty między Honolulu a Maui.
Szybkie zwroty, duża częstotliwość, zamknięty rynek. Dla nich 717 jest idealny. A gdzie indziej? To kwadratowy kołek w okrągłą dziurę. Większość linii lotniczych potrzebuje elastyczności, jetów, które dziś robią krótkie loty, a jutro średnie. 717 nie potrafi tego, jest zoptymalizowany do jednego, krótkich tras z przyzwoitym obciążeniem pasażerów. To malejący rynek w branży obsesyjnie nastawionej na wzrost. Potem jest koszmar wsparcia technicznego. Produkcja zakończyła się w 2006 roku. Części są rzadkie. Boeing poszedł dalej. Zero aktualizacji, zero ulepszeń, brak inwestycji. Te unikalne silniki BR715? Powodzenia ze znalezieniem części zamiennych bez wielkich zapasów Delty. Ryzyko, że flota stanie się sierotą, jest realne. Chcesz sprzedać swoje 717 później? Komu? Rynek wtórny to w zasadzie tylko Delta i Hawaiian. Tylko tyle. Spróbuj to wytłumaczyć zarządowi, gdy zapytają o elastyczność floty i wartość rezydualną. American i United postawiły inaczej. American wybrał E-Jety do regionalnego zasilania. Nowocześniejsza technologia, wsparcie producenta, lepsze perspektywy od sprzedaży. United ustandaryzował się na ERJ i CRJ, stawiając na wspólność zamiast na specjalizowaną efektywność. Obie strategie miały sens na ich siatkach połączeń. Dziś rzeczywistość jest taka. Delta dominuje na swoich hubach, a Hawaiian łączy wyspy. A gdzie indziej? Błyszczące A220 lub ERJ przejmują, oferują lepszą ekonomikę i wsparcie producenta. Surowa prawda, 717 to relacja, nie jednorazowa przygoda. Wymaga zaangażowania, infrastruktury i bardzo specyficznych potrzeb sieciowych. Delta miała wszystko na to. A reszta? Odtrąciła w lewo i nigdy nie spojrzała wstecz. Boeing musiał patrzeć z mieszanymi uczuciami, gdy Delta udowadniała, że 717 ma sens, używając odrzutowca, który Boeing praktycznie porzucił na rzecz programu 737NG. Delta przechytrzyła Boeinga jego własnym produktem. Poza swoją maleńką niszą 717 nie ma dokąd iść. Brak przyszłości, brak nadziei, tylko unikalna zdolność Delty, by zamieniać sierotę w atut. Zegar tyka. Delta ogłosiła wycofanie 717 do 2025 roku, ale ten harmonogram już się przesuwa. Opóźnienia w dostawach Airbusa A220 oznaczają, że te odrzutowce muszą latać jeszcze przez kilka dodatkowych lat. To, co miało być płynnym przejściem, stało się niepożądanym przedłużeniem, jednym z najbardziej nieoczekiwanych historii sukcesu lotnictwa. To nie tylko zwykła aktualizacja floty, to koniec amerykańskiej królowej lotnictwa. Gdy ostatni 717 w końcu wyląduje na swoim ostatnim locie Delty, czy to koniec 2025, czy później, stracimy ostatnie ogniwo dynastii DC-9.
6 dekad ciągłej służby tego samego podstawowego projektu przepadło. Koniec z ogonem T w regularnych lotach pasażerskich, koniec charakterystycznego wycia silników z tyłu podczas podchodzenia do lądowania. Zastępstwo? Delta ma zamówienia 67 Airbusów A220-300, duchowego następcę misji 717. Nowoczesne, wydajne, wspierane przez producenta. Wszystko, co 717 nie mógł już w swoich ostatnich latach, ale opóźnienia w dostawach znów przedłużają życie 717. Już można je zauważyć, jak znikają. Co miesiąc coraz więcej 717 odbywa swoją ostatnią podróż na pustynię. Lakier Delty blednie w południowo-zachodnim słońcu. Zastępowane przez wydajne, ciche, choć mniej romantyczne A220 i A321 Neo. Czy to postęp? Zdecydowanie tak. Te nowe maszyny spalają mniej paliwa, latają dalej i oferują lepsze doświadczenie pasażerom. Są lepsze pod każdym mierzalnym względem. Poza jednym, nie mają duszy, nie mają historii, nie łączą nas ze złotą erą, kiedy odrzutowce miały silniki na ogonach i każdy lot był wydarzeniem. Hawaiian stoi przed tym samym faktem, ich 717 też zbliżają się do emerytury. Airbus A220 konkuruje z odrzutowcami Embraera E2 w wyścigu wymiany. Rozsądne, wydajne, nowoczesne. Te same przymiotniki, które potrafią uczynić lotnictwo nudnym. Zakład na osieroconej flocie opłacił się Delcie, ale tylko dzięki timingowi. Dostała samoloty tanio, wycisnęła z nich dekadę wartości i teraz idzie dalej. Czy to był geniusz, czy po prostu szczęście? Może jedno i drugie. Pomyśl o tym. Dzieci dorastające dzisiaj nigdy nie doświadczą tego charakterystycznego dźwięku silnika DC-9. Nigdy nie zobaczą wyjątkowego profilu obok terminalu. Nigdy nie zrozumieją, dlaczego niektórzy z nas zatrzymują się, wpatrują, gdy pojawia się 717. Nie wycofujemy tylko samolotów, zamykamy księgę całej filozofii projektowania statków powietrznych. Ostatnie echo ery, gdy konstruktorzy rozwiązywali problemy inaczej, gdy kształt był podporządkowany funkcji w sposób tworzący przypadkowe piękno. Odliczanie się rozpoczęło, każdy lot może być ostatnią szansą, by przejechać się na kawałku historii. Oto czego większość pasażerów nigdy nie zauważa. Każdy lot Delty 717 to wehikuł czasu. Siedzisz w ostatnim samolocie z silnikami z tyłu w amerykańskim regularnym ruchu lotniczym. To ostateczna ewolucja filozofii projektowej, która zaczęła się za prezydentury Kennedy'ego. To nie tylko ciekawostka, to żywa historia na ponad 30 tysiącach stóp. Piloci, którzy latali na całych rodzinach MD, robią się emocjonalni, mówiąc, to jest doskonały DC-9. Powiedział mi jeden kapitan, lekko urywając głos. DNA, które uczyniło świetnym z wygładzonymi ostrymi krawędziami.
Stewardesy kochają układ siedzeń 2-3. Brak środkowego miejsca po lewej stronie oznacza bardziej zadowolonych pasażerów. Przednia kabina jest cicha, silniki tak daleko z tyłu nie przeszkadzają klasie pierwszej. Małe rzeczy, które mają znaczenie na setnym locie miesiąca. Ale 717 stoi przed prawdziwymi wyzwaniami. Ostatnie incydenty, awarie podwozia przedniego, wycieki paliwa, inspekcje pęknięć skrzydeł. To przypomina nam, że to 20-letnie samoloty. Tech Ops Delty dba, by latały bezpiecznie, ale czas jest niepokonany w lotnictwie. Głębsza prawda 717 reprezentuje coś, co utraciliśmy w lotnictwie. Gotowość do bycia innym, rozwiązywanie konkretnych problemów innymi rozwiązaniami, zamiast latać uniwersalnie. Delta nie trzymała 717 z sentymentu, to była zimna, wyrachowana strategia. Widzieli wartość tam, gdzie inni widzieli problem. Zmieniali porzucone maszyny w centra zysku. Udowodnili, że czasem najlepszym rozwiązaniem nie jest nowość, lecz to, co pasuje. Co mnie najbardziej fascynuje, 717 odniósł sukces przez porażkę. Ograniczona produkcja utrzymała nisko ceny, wąska misja uczyniła ją idealną dla sieci Delty. Wspólne DNA ze starszymi maszynami uczyniło łatwe przejście. Każda słabość stała się siłą, jeśli potrafiłeś to dostrzec. Teraz pytanie, czy Delta znów zaryzykuje tak kontrowersyjny ruch? Zamówienie A220 wskazuje, że bardziej idą w stronę konwencjonalnego myślenia. Ale znowu wszyscy mówili, że zakład na 717 to szaleństwo. Dla miłośników lotnictwa każdy widok 717 to słodko-gorzkie uczucie. Patrzymy, jak historia odfruwa, wiedząc, że może to ostatni raz. Te maszyny niosą więcej niż pasażerów, niosą marzenia inżynierów Douglasa, ambicje McDonnell Douglas oraz pierwsze dni fuzji Boeing i McDonnell Douglas. Przede wszystkim niosą dowód, że w lotnictwie inne może być piękne. Zaczęliśmy od zagadki. Dlaczego Delta kocha samolot, który wszyscy inni porzucili? Teraz już wiesz, to nie była miłość, to była strategia. 717 rozwiązał określone problemy w konkretnych momentach i na wybranych trasach. Delta dostrzegła okazję tam, gdzie inni widzieli przestarzałość. Zmienili sierotę lotnictwa w swoją tajną broń. Ale ten rozdział już się zamyka. Gdy Delta wycofa ostatnie 717, czy to w 2025 roku, czy później, stracimy więcej niż tylko samoloty. Stracimy naszą ostatnią latającą więź z dziedzictwem DC-9. 60 lat niezawodności z ogonem w kształcie litery T i silnikami z tyłu. Koniec ery, która pomagała zbudować nowoczesne lotnictwo.
Kolejne pytanie brzmi, jaka będzie następna przewrotna decyzja Delty, gdy na scenę wchodzą A220, a 717 stopniowo znikają? Czy jeszcze raz odważą się pójść pod prąd branżowym trendom w poszukiwaniu ukrytej wartości? A może branża lotnicza stała się zbyt jednakowa, by powstała kolejna historia sukcesu sierocych maszyn? 717 nigdy nie miał odnieść sukcesu. Za mało wyprodukowano go, za zły moment, dziwaczny rozmiar, a mimo to znalazł swoją niszę, udowodnił wartość, przetrwał odrzutowce, które miały go zamienić. Kiedy te samoloty znikną, stracimy kawałek duszy lotnictwa. Więc pytanie do ciebie, czy leciałeś kiedyś 717 Delty? Czy zdawałeś sobie sprawę, że podróżujesz ostatnim tego typu samolotem? Czy zauważyłeś szersze siedzenia, cichszą kabinę, inny dźwięk silnika? Podziel się swoją historią o 717 w komentarzach. Pomóż nam zachować te wspomnienia, zanim przepadną na zawsze.